Pomiędzy morskimi przystaniami zachodniopomorskiego szlaku żeglarskiego na trasie Świnoujście-Kołobrzeg-Darłowo-Dziwnów Świnoujście w dniach 30 czerwca 5 lipca rozegrane zostały regaty Bakista Cup 2013. Pierwsza na mecie etapu była Bryza 33 z kapitanem Tomaszem Piaseckim na czele, drugi Antidotum z kapitanem Marcinem Mrówczyńskim, a trzeci Horyzont One z kapitanem Jędrzejem Kocewiczem. W Świnoujściu o godzinie 18 rozpoczęto zakończenie regat. Zaczęło się od rozdania koszulek z logo Bakisty i Zachodniopomorskiego Szlaku Żeglarskiego. Następnie wiceprezydent Świnoujścia Joanna Agatowska wręczyła nagrody za pierwsze miejsca w poszczególnych grupach w całych regatach. Podczas drugiej edycji Bakista Cup można spodziewać się ciekawych zmian. Pierwsza to przedłużenie regat o 2 dni, żeby żeglarze mogli trochę dłużej pobyć w odwiedzanych portach, a druga zmiana to trasa Świnoujście-Dziwnów, Kołobrzeg, Darłowo, Świnoujście. Wtedy będą duże szanse dotrzymać harmonogramu regat. Wyścig Darłowo-Świnoujście byłby jednym z najdłuższych na naszym wybrzeżu i jednocześnie częściowo wyścigiem nocnym.